Cześć, z tej strony radca prawny Ewa Lewańska. W tym filmie postaram się opowiedzieć o trzech pojęciach: polityka bezpieczeństwa, polityka prywatności i polityka cookies. Opowiem również o najważniejszych kwestiach, jakie powinieneś bądź powinnaś uwzględnić, przygotowując te trzy polityki. W praktyce widzę bowiem, że te pojęcia są często używane zamiennie przez osoby, które starają się dostosować swoje firmy do przepisów związanych z ochroną danych osobowych. Zaczniemy od typowego przypadku, kiedy to należy martwić się tymi dokumentami. Otóż kiedy jesteś osobą prowadzącą działalność gospodarczą i działasz w internecie, chociażby tylko promując swoją działalność i sprzedawane produkty bądź usługi, i przetwarzasz jakieś dane osobowe klientów lub użytkowników, to generalnie zasadą będzie, że musisz przygotować wszystkie trzy polityki. Druga kwestia to nazwy tych dokumentów. W mediach czasem można usłyszeć głosy: wcale nie musisz mieć polityki prywatności na swojej stronie internetowej, po czym autor takiego stwierdzenia dodaje, że generalnie chodzi o to, że na swojej stronie musisz spełnić jakiś obowiązek informacyjny, ale możesz nazwać go inaczej niż polityka prywatności. To oczywiście prawda, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że bez względu na to, czy daną informację nazwiemy polityka prywatności, czy obowiązek informacyjny, czy klauzula z rodo, to i tak pewne minimalne standardy co do treści takiego dokumentu są takie same. Wobec tego ja w tym filmie będę posługiwać się pojęciem polityka prywatności z uwagi przede wszystkim na jego powszechność. Polityka bezpieczeństwa powinna być dostosowana do Twojej działalności i do poszczególnych procesów, ale również zgodna z przepisami prawa. Oznacza to na przykład, że jeśli regulujesz w ramach polityki kwestie zawierania umów powierzenia przetwarzania danych osobowych z Twoimi podwykonawcami, to nie możesz zastrzec w niej, że taką umowę można zawrzeć na przykład w drodze telefonicznych ustaleń, czy że wystarczy prosty wzór niespełniający wymogów z artykułu dwadzieścia osiem rodo. Do polityki bezpieczeństwa zazwyczaj tworzymy cały szereg załączników czy też powiązanych z nią dokumentów, takich jak zwłaszcza analiza ryzyka, rejestr czynności przetwarzania czy rejestr kategorii czynności przetwarzania danych osobowych. Stąd też przygotowanie takiej polityki zazwyczaj jest kluczowe, jeżeli mówimy o procesie tak zwanego wdrożenia rodo w naszym przedsiębiorstwie, co w przedsiębiorstwach I T zajmujących się tworzeniem oprogramowania czy jego serwisowaniem jest zazwyczaj bardzo istotne.
Polityka prywatności. Jest to najczęściej dokument, w ramach którego realizujemy obowiązek informacyjny wynikający z rodo. Politykę prywatności umieszczamy na naszej stronie internetowej, a odnośniki do niej powinniśmy zamieścić wszędzie tam, gdzie możemy zebrać jakieś dane osobowe. Na przykład w banerze, w którym zbieramy zgodę na pliki cookies, czy też przy formularzu kontaktowym, czy też w ramach formularza, w którym dokonujemy zakupu w sklepie internetowym, czy też w formularzu, w którym zbieramy zgodę na newsletter. Co powinno znaleźć się w ramach polityki prywatności? Otóż informacje, do których przekazania zobowiązuje nas artykuł trzynasty bądź czternasty rodo. Czyli między innymi dane, kto jest administratorem danych, jak można z nim się skontaktować, jeżeli powołał inspektora ochrony danych, to również dane kontaktowe tego inspektora, cele i podstawy przetwarzania danych osobowych, prawa osób, których dane dotyczą i tak dalej. Do tego, jeżeli jesteś mikroprzedsiębiorcą, to w ramach takiej polityki prywatności możesz zrealizować obowiązek informacyjny względem swoich wszystkich klientów będących konsumentami, również tych, którzy są klientami stacjonarnymi. Głównym wyjątkiem od tej zasady jest sytuacja, gdy przetwarzasz dane wrażliwe, czyli na przykład dane o stanie zdrowia. Przejdźmy teraz do polityki cookies, która bardzo często stanowi część polityki prywatności. W ramach polityki cookies wypełniamy nasze obowiązki związane z poinformowaniem użytkowników naszej strony internetowej o tym, że wykorzystujemy pliki cookies i w jakim celu je stosujemy. Na przykład dla zapewnienia prawidłowego wyświetlania naszej strony internetowej, dla śledzenia ruchu, czy na przykład wyświetlania reklam. Użytkownik powinien ponadto uzyskać informację o tym, że może wyrazić zgodę na korzystanie z plików cookies bezpośrednio na stronie albo za pomocą ustawień swojej przeglądarki. I teraz kluczowa zasada z punktu widzenia plików cookies. O ile te kwestie, o których powiedziałam przed chwilą, możemy opisać w polityce cookies, to przed rozpoczęciem działania takich plików musimy uzyskać zgodę użytkownika na ich stosowanie. Stąd też te wszystkie banery, które wyświetlają nam się po wejściu na różne strony internetowe. Co ważne, użytkownik powinien samodzielnie wybrać, na jakie pliki cookies wyraża zgodę. Na przykład na analityczne tak, ale na społecznościowe już nie. Nie powinniśmy też domyślnie zaznaczać mu checkboxów, żeby go do takiej zgody niejako sprowokować. I tutaj taka mała gwiazdka, nie dotyczy to technicznych plików cookies, czyli tych niezbędnych do prawidłowego wyświetlenia strony internetowej. Tutaj możemy wymagać zgody użytkownika na ich stosowanie.
Podsumowując, w tym filmie mówię o trzech powszechnie znanych politykach związanych z przetwarzaniem danych osobowych. Jakie są pomiędzy nimi różnice? Po pierwsze, każda z tych polityk ma inny cel i w ramach każdej z nich spełniamy odmienne obowiązki wynikające z przepisów. Po drugie, polityka bezpieczeństwa służy do naszego wewnętrznego użytku w firmie, natomiast politykę prywatności, politykę cookies zamieszczamy na stronie internetowej. Po trzecie, w polityce bezpieczeństwa regulujemy kompleksowo kwestie związane z przetwarzaniem danych osobowych w ramach naszego przedsiębiorstwa, natomiast polityka cookies, polityka prywatności dotyczy głównie przetwarzania danych użytkowników naszej strony internetowej. I po czwarte, polityka bezpieczeństwa jest dokumentem skierowanym do naszej organizacji, natomiast polityka prywatności, polityka cookies jest skierowana do użytkowników naszej strony internetowej. W tym filmie na dzisiaj to już wszystko. Pięknie dziękuję Ci za obejrzenie mojego materiału. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Będę wdzięczna w takim wypadku za zostawienie łapki w górę, a przede wszystkim za subskrypcję. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Pozdrawiam. Pa!